Witam na kanale Projekt Historia. W dzisiejszym materiale prawdziwa zwinna bestia z kraju kwitnącej wiśni, czyli typ dziesięć Hitomaru. Typ dziesięć Hitomaru to czołg podstawowy czwartej generacji produkcji J S D F, produkowany przez Mitsubishi Heavy Industries dla japońskich lądowych sił samoobrony, który wszedł do służby w dwa tysiące dwunastym roku. W porównaniu z innymi obecnie służącymi czołgami podstawowymi w J G S D F, typ dziesięć został wyposażony w ulepszenia w zakresie jego zdolności do reagowania na działania przeciwpancerne i inne nieprzewidziane okoliczności. Projekt T K X lub M B T X miał na celu wyprodukowanie nowego czołgu podstawowego, typ dziesięć, który miał zastąpić lub uzupełnić istniejące czołgi podstawowe typ siedemdziesiąt cztery i typ dziewięćdziesiąt, które są obecnie w służbie japońskich lądowych sił samoobrony. Rozwój rozpoczął się w latach dziewięćdziesiątych, a rozpoczęcie produkcji miało nastąpić w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego. Prototyp został ujawniony trzynastego lutego dwa tysiące ósmego roku w Instytucie Badań i Rozwoju Technologii, tak zwanego T R D I. Duży nacisk położono na możliwości C cztery I, czyli taki zaawansowany system łączności i zarządzania, a także na wydajność, siłę ognia, ochronę i mobilność. Historia rozwoju. Na początku dwudziestego pierwszego wieku Japonia postawił, postanowiła zaktualizować swoje siły pancerne, aby lepiej przygotować się na działania wojenne. Jednym z najważniejszych wymagań dla nowego czołgu była możliwość posiadania systemu C cztery I Command, Control, Communication, Computing and Intelligence. Po ocenie potencjału modernizacyjnego obecnych czołgów podstawowych typ siedemdziesiąt cztery i typ dziewięćdziesiąt, Ministerstwo Obrony stwierdziło, że w istniejących czołgach nie ma wystarczającej przestrzeni wewnętrznej na modernizację systemu C cztery I. Dlatego konieczne było opracowanie nowego czołgu podstawowego, zdolnego do różnych przyszłych misji bojowych.
Pancerz. Zastosowanie modułowych komponentów znacznie poprawiło pancerz boczny w porównaniu z typem dziewięćdziesiąt. Panoramiczny celownik dowódcy został przesunięty w prawo i znajduje się wyżej niż w typie dziewięćdziesiąt, dając dowódcy szeroki zakres widzenia. Pancerz pojazdu składa się z segmentowych modułów, zapewniających możliwość montażu różnych stopni ochrony w zależności od profilu misji i wymagań wagowych. Masa pojazdu wynosi czterdzieści ton, w konfiguracji podstawowej oczywiście, czterdzieści cztery tony w konfiguracji standardowej i czterdzieści osiem ton w konfiguracji pełnej, z pełnym wyposażeniem. Prototyp zaprezentowany w dwa tysiące ósmym roku na targach T R D I ważył czterdzieści cztery tony. W porównaniu do typa dziewięćdziesiąt, typ dziesięć jest lżejszy, jednak waga pancerza kompozytowego została znacznie zwiększona z tysiąca trzystu osiemdziesięciu kilogramów do tysiąca dziewięciuset czterdziestu kilogramów dla wieży i z tysiąca dwustu pięćdziesięciu kilogramów do dwóch tysięcy sześciuset osiemdziesięciu kilogramów dla kadłuba. W teście odporności na penetrację pociskami podkalibrowymi typ cztery prototypu pocisku podkalibrowego dla typa dziesięć został użyty do strzelania z pełnym obciążeniem z dwustu pięćdziesięciu metrów w oparciu o normę japońskiego Ministerstwa Obrony metody badań skuteczności pocisków N D S z, z zero zero dwanaście B. W rezultacie mówi się, że każdy moduł pancerza kompozytowego i jarzmo osiągnęły wyma- wymagane osiągi w oparciu o wymaganą specyfikację. Czołgu typ dziesięć G V Y dwanaście zero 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 jeden E dla ochrony przedniej. Ochrona czołgu typ dziesięć przed pociskami sto dwudziesto milimetrowymi klasy K E jest ograniczona do przedniej części wieży i jarzma działa oraz przedniej części kadłuba z wyjątkiem najniższej części. Czołg typ dziesięć ma dodatkowy pancerz, aby przeciwdziałać różnym zagrożeniom. Te pancerze dzielą się na różne sektory, między innymi dodatkowy pancerz typu pierwszego, czyli montowany na bokach wieży i kadłuba. Jest to pancerz pasywny typu A. Pancerz dodatkowy typu drugiego, mocowany do boków wieży i kadłuba. Jest to pancerz pasywny B, pancerz kompozytowy. No i mamy jeszcze pancerz dodatkowy, mocowany do górnej powierzchni wieży i kadłuba. Jest to pancerz pasywny A. Pancerz modułu wieży niskiego zagrożenia oraz opancerzenie modułów kadłuba niskiego zagrożenia. Technologia opancerzenia kompozytowego została znacznie udoskonalona w porównaniu z typem dziewięćdziesiąt i stało się możliwe wykonanie go z taką samą skutecznością ochronną przy zmniejszonej masie. Jeśli chodzi o podstawowy pancerz, w tym celu poprawy skuteczności ochrony zastosowano stal nanokrystaliczną i stal o potrójnej twardości.
Uzbrojenie. Podczas gdy typ dziewięćdziesiąt wykorzystywał to samo działo jak Rheinmetall kalibru stu dwudziestu milimetrów z czołgu Leopard dwa, typ dziesięć wykorzystuje zupełnie nowe działo gładkolufowe kalibru stu dwudziestu milimetrów, opracowane przez rodzinną firmę Japan Steel Works. Nowe działo typa dziesięć może strzelać ulepszonym pociskiem, nowo opracowanym pociskiem typ dziesięć A P F S D S, który jest specjalnie zaprojektowany dla typa dziesięć i może być wystrzelony tylko przez to działo. Pocisk, pocisk typu dziesięć A P F S D S składa się z metali amorficznych zawierających cząstki metali ciężkich. Lekka amunicja jest wystrzeliwana z dużą prędkością początkową, szacowaną na tysiąc siedemset osiemdziesiąt metrów na sekundę, z powodu wysokiego ciśnienia. Japan Steel Works L czterdzieści cztery sto dwadzieścia milimetrów ma ciśnienie sześćset czterdzieści megapaskali i wystrzeliwuje pocisk o masie siedem i osiem dziesiątych kilograma, podczas gdy dłuższy Rheinmetall R H sto dwadzieścia L pięćdziesiąt pięć sto dwadzieścia milimetrów ma ciśnienie pięćset siedemdziesiąt megapaskali i strzela cięższym pociskiem D M pięćdziesiąt trzy o masie osiem i trzydzieści pięć kilograma z podobną prędkością tysiąc siedemset pięćdziesiąt metrów na sekundę. Nowa amunicja jest przeznaczona do przebijania pancerzy reaktywnych, takich jak Kontakt pięć. Czołg typ dziesięć może również strzelać J M trzydzieści trzy, czyli D M M trzydzieści trzy produkowanym na licencji zakupionym w Niemczech, a także wszystkimi standardowymi amunicjami NATO kalibru stu dwudziestu milimetrów. Typ dziesięć może załadować czternaście nabojów do automatu ładującego, dwa pociski za strzelcem i sześć pocisków do magazynu głównej amunicji, z łącznie trzydziestoma sześcioma pociskami przewożonymi na pokładzie. Elektronika. Czołg typ dziesięć jest wyposażony w system C cztery I o nazwie dziesięć N W. System ten może włączyć do sieci J G S D F, aby umożliwić wymianę informacji między czołgami w czasie rzeczywistym w połączeniu z Field Communication System lub F I C S, a także podłączyć do zewnętrznej sieci komputerowej piechoty Regiment Command Control System lub R E C S w celu ułatwienia zintegrowanych operacji wojskowych z oddziałami piechoty. Obecnie czołg typ dziesięć jest jednym czołgiem podstawowym wyposażonym w C cztery I na poziomie F C P, czyli Fire Control Picture. Zgodnie ze specyfikacjami opisanymi w typ dziesięć G V Y dwanaście zero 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 jeden E ma on następujące funkcje. Zasięg wyszukiwania dla każdego pojazdu można określić na podstawie pojazdu dowódcy plutonu. Wykryty cel jest zest-, zestawiany z bazą danych i automatycznie identyfikowany, a odległość, pozycja i tak dalej są automatycznie udostępniane w plutonie.
Możliwe jest poinstruowanie każdego pojazdu z pojazdu dowódcy plutonu. Istnieje możliwość instru- instruowania zarówno strzelania skoncentrowanego, jak i strzelania do pojedynczego celu. Pojazd dowódcy plutonu automatycznie wie, gdzie i kiedy celuje dowodzony pojazd. Podczas celowania F C S porównuje się z bazą danych i automatycznie celuje w słabe punkty. Podczas lądowania F C S oceni efekt na podstawie pozycji do lądowania i typu pojazdu wroga, a jeśli nie jest to pewne, zleci ponowny atak. Automatycznie śledzi cel, Wiele, wykrywa wiele celów, określając poziom zagrożenia i rekomenduje inne funkcje. Innymi funkcjami czołgu są bezstopniowa przekładnia C V T, która pozwala czołgowi osiągnąć prędkość siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, zarówno do przodu, jak i do tyłu. Automat ładujący szybszy niż typ dziewięćdziesiąt, umożliwiający strzelanie z głównego działa w odstępach około trzy i pół sekundy. Aktywne zawieszenie hydro-, hydropneumatyczne, które umożliwia dostosowanie pozycji i pochłania odrzut podczas strzelania. Celownik dzień-noc, zamontowany wokół wieży, zapewniające pełne pokrycie trzystu sześćdziesięciu stopni, a także zapewniające dane wejściowe do systemu C cztery I. Transport strategiczny. Poprzednik typa dziesięć, czołg podstawowy typ dziewięćdziesiąt, był używany tylko na Hokkaido ze względu na ograniczenia wagowe drogi, mostów i innych części Japonii. Jedynym z głównych celów typa dziesięć jest możliwość rozmieszczenia w dowolnym miejscu w Japonii. Zmniejszenie rozmiaru i wagi sprawiło, że typ dziesięć jest o sześć ton lżejszy niż typ dziewięćdziesiąt, ważący zaledwie czterdzieści cztery tony, czyli osiemdziesiąt cztery procent z siedemnastu tysięcy dziewięciuset dwudziestu japońskich mostów jest przejezdnych dla typa dziesięć, w porównaniu z zaledwie sześćdziesięcioma pięcioma procentami dla typa dziewięćdziesiąt i czterdziestoma procentami dla głównych zachodnich czołgów podstawowych. Rozwój. Koszty rozwoju w dwa tysiące ósmym roku wynosiły około czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Oczekuje się, że każda jednostka będzie kosztowała około siedemset milionów jenów, czyli sześć i pół miliona dolarów. Japońskie Ministerstwo Obrony formalnie uznało typa dziesięć w grudniu dwa tysiące dziewiątego roku, a w dwa tysiące dziesiątym roku Japońskie Ministerstwo Obrony złożyło zamówienie na trzynaście czołgów typ dziesięć, gdzie koszt jednostkowy wynosił dziewięćset pięćdziesiąt cztery miliony jenów. Te czołgi weszły do służby J G S D F w styczniu dwa tysiące dwunastego roku. Produkcja jest kontynuowana w skromnym, ale stałym tempie. Wiosną dwa tysiące dwudziestego roku w służbie było siedemdziesiąt sześć czołgów typ dziesięć, a w tym roku planowano zamówić jeszcze dwanaście.
Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Niestety nie zdobyłem dużo informacji, które by się przydały i które mógłbym wykorzystać w tym materiale. Przepraszam też za wszystkie moje pomyłki, przekręcone słowa i tak dalej. Coś mnie bierze na gardle. A, jeśli ktoś chciałby poczuć tą stal, to może pograć sobie nim w grze War Thunder. No ale najpierw trzeba się przegryźć przez całe japońskie drzewko, żeby w ogóle położyć na nim rękę. Więc życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia i do widzenia.